Później dotkniecie serc Jezusa i Maryi. Qui sono le reliquie di San Giovanni Paolo secondo e San Charbel. Mi hanno presentato il libretto qui di preghiera che nel milleottocento, quando San Charbel aveva ventidue anni, milleottocentosessantaquattro. A więc, moi drodzy, błogosławieństwo relikwiami świętego Jana Charbela. Tutaj pokazali mi modlitewnik, który mają z tysiąc osiemset sześćdziesiątego czwartego roku, kiedy to święty Charbel miał dwadzieścia dwa lata. E benedizione con le reliquie di San Giovanni Paolo secondo. Błogosław nam święty Janie Pawle drugi. Il Signore sia con voi e con il tuo spirito. Vi benedica Dio Onnipotente, Padre et Figlio et Spirito Santo. Amen. E benedizione prendiamo. Ave, Ave, Ave Maria. Con tutti i cuori, con due mani
Ave,
e il segno della croce ciascuno. Ave, e passate qua.
Maria.
Ave, Ave, Ave Maria. Insieme con mamma. Ave, Ave, Ave Maria. San Giovanni Paolo secondo, San Charbel, pregate per noi. Teraz trzeba dalej i dalej wciąż spotykać i zapraszać wszystkich do serca Jezusa i Maryi. Niech Bóg wam błogosławi. Sia lodato Gesù Cristo, sempre sia lodato.
Sempre sia lodato.
Pregate perché le bambine si stanno preparando anche piano piano verso la Santa Comunione, ma pregate che non la Santa Comunione sia come qui hanno scelto, eh, che dovrebbero avere dodici anni, vero? Eh, che un po' prima ricevono. <coughs> Moi drodzy, módlmy się, bo dziewczynki przygotowują, są w drugiej klasie do pierwszej Komunii Świętej, a tutaj ustawili, ustanowili, żeby miały dwanaście lat dopiero pierwszą Komunię Świętą, a rodzice chcą wcześniej, bo jednak dwanaście lat to długie czekanie. O to się też módlmy. Niech będzie pochwalony Chrystus na wieki wieków. Amen. Luciano, e finiamo. Amen. Bene.